Siemano, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Cat Goes Fishing. Dzisiaj widzimy się w nocy. Do lajkowania, subowania, bijania Twitch T V slash Eybiak. Ale w ogóle jaka noc jest, kurczę, ten jest teraz jeszcze burza dodatkowo. Jak się łowi tego notisa, kurczę, skurczygnata? Bo już zapomniałem, muszę mieć chyba baita na trójce, nie? Chodź tu, rybo. Uuu, ale muza. O, to jest ta ryba, którą potrzebuję. Chodź. O, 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 ty jesteś do questa. Chodź, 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 chodź. Mam cię, gnoju. Dobrze. No i teraz sobie zarzucimy go. Idziemy na Notisa, kur... Gnoja. Dobra, nie bierzemy nawet bombki. Chodź tu, gnoju, będziesz mój. Zobacz, jak gdybym miał się zesrać. Chodź, kolego, chodź. Chodź tu, gnoju. Złapę cię. Nie uciekniesz mi. No gdzie ty idziesz? Nie tam się idzie. Dobrze. O! Płyń, płyń jak najdalej się da. To mi trochę pomoże. To znaczy, że się zbliżam. A! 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 Nie uciekniesz! Gnoju! Zobacz, jak gdybym miał się zesrać. Idziesz mój! Dawaj! Nie! Wracaj, gnoju. O! O! Mam go! Ale łatwo z nim, czat. Ale łatwo z nim. Trochę za szybko go złapałem. Pierwsze dwie minuty odcinka, trochę przypał. PogChamp! Mamy go, czat! Już, już nikt dalszej części odcinka nie będzie oglądał. To złapaliśmy go. Mamy go, czat. Mamy go. Mamy się. PogChamp. Dobra, teraz sprzedajemy. pięćset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. Bierzemy nowego boata. Nie, nie możemy. siedemset dwadzieścia tysięcy potrzebujemy na nowego boata. Mogę sprzedać boata starego? Nie, nie mogę. Boata starego nie mogę sprzedać. Mam złapać bumbata. I inno. Co to jest inno? Że on jest inny? Czy on też występuje w nocy? Kurde, nie widzę go tutaj. Nie ma go. Huge. Cave Shark. osiemset tysięcy dolarów. Ja pierdzielę, co za typ. Z rafy koralowej. To może być smol jakiś. Hmm.
Bumbat. On tylko stówkę kosztuje w ogóle. Inno, jest, rzeczywiście. Też exotic. Dobra. Bumbata łapie się takim, taki kamyczek i jak podpłyniesz do bumbata z tym kamyczkiem, to on się zaczep-, zaczepi. Jak łapiesz z bombą, to bombat wybuchnie i stracisz bombę. O. Ale jakimi kamyczkami? Hmm. Gdzie są te kamyczki? Mamy czterdzieści osiem procent w ogóle już. Dobra, to chyba zrobiliśmy wszystko tak naprawdę, czego potrzebowaliśmy. Weźmy, że y, wrócę sobie do mojej zwykłej czapki. Wrócę sobie do... Do... Y, Range'a. Nie mogę jej wziąć? Not available. Serio nie mogę jej wziąć? Mm. No nie mogę jej ogarnąć. Dobra, wezmę sobie tą. Yy, nie mogę? Ej, co tam? O, mogę sonar też kupić. Dobra, weźmy sonar. Ale pięknie, ale kozak! Ej, widzę teraz czapki na dole. Ale superancko. O. <laughs> Nie no, super. Dobra, widzę, że co będzie po prostu... O kurna. O nie, shark, zostaw go. O nie, ale dobra, w sumie on mi pomoże w pewnym stopniu. O, kolejna czapka. Ja tych czapek tu jest. Czy ty możesz puścić? Dziękuję. Dobra, weźmy sobie czapę. Ja tych czap nagle. Nie chcę cię! No, no co, gnój. Nie chcę. Szybko poszło. No szybko poszło strasznie. Trochę się tego nie spodziewałem, że tak szybko pójdzie. Dobra, sprzedam ci gnoju. Eee, sell. No, przeczekamy sobie noc. Ta, już w nocy nic nie potrzebuję tak naprawdę. Przeczekamy sobie. Czemu? You already have a hat. A, czyli muszę ją najpierw sprzedać. Dobra, to sprzedajmy ją. Wróciło do zwykłego i kupmy sobie teraz... Możemy kupić. Dziwne, ale weźmy tą czapkę. Ta jest spoko, ona jest fajna. Eee, dobra. Więc lecimy sobie na koniec. Na dnie są kamyczki, ale gdy coś ugryzie bombata w trakcie wyciągania średniej ryby... Średniej ryby? A, że wyciągania średniej ryba go ugryzie. Eee, to ta średnia się złapie i już bombata nie będzie. Okej. Okay. Rozumiem. Kurde, ale to ciężkie. Gdzie tam są kamyczki? Ja w ogóle tych kamyczków nie widziałem. Dobra, trzeba w końcu złapać tego Pink Kissera i tego inno może znajdziemy. Spróbujmy popłynąć sobie na koniec jak się da. Weźmy sobie tutaj y, ten sposób i lecimy. Okej. Widzimy, gdzie wylądujemy. Czyli idealnie tam, gdzie potrzebuję. Pink Kisser.
O, nie ty! No nie mogę. No trzeba było ją sprzedać, no. Wolę standardową muzykę Cat Goes Fishing, jest taka bardzo spokojna, fajna. Dobra. Dobra, weźmiemy sobie typiarza. Płyń z nami, przyjacielu. Dobra, weźmiemy sobie oczywiście w ten sposób i lecimy sobie złapać jeszcze raz. Może tym razem się uda Pink Kissera. No kurna, nie ty! Ty nie jesteś Pink Kisser. Ajajaj. Ewidentnie nie jesteś Pink Kisser. Dobra. Już ze sobą. Robimy jakiegoś średniaka i walimy, w sensie wrzucimy go na pokład. Dobra, te tysiąc sześćset niech zawsze będzie. No i co? Bierzemy jeszcze raz i lecimy. Kurde, zanim go złapiemy, coś mi się wydaje, że może być ciężko. Ale fajne zygzaczki robimy na tym solarze. Gdzie jest ten Pink Kisser? O, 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 mamy go. Czat, udało się. O nie. Nie, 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 nie. Chyba was coś porąbało, że teraz będziecie mi tutaj zjadać mojego Pink Kissera. O, udało się. Dobra, mamy questa zrobionego. Mamy ten sonar, czy jeszcze coś poza tym możemy zrobić? Eee, tutaj już chyba nic nie mamy. Mamy kupione wszystko pod tym względem. Mamy w katalogu już w ogóle pięćdziesiąt procent, mamy połowę ryb z katalogu. Coś pięknego. Ten kosztuje dwanaście tysięcy, to jest tak dobra ryba. Ten Inno, który to jest ten Inno teraz? To jest chyba też ten zielony, ten malutki, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Oj, trochę chyba za bardzo ten. Ale powinienem dolecieć. Ech. Nie, chyba nie dolecę. Dobra, wróćmy się w takim razie. W takim bądź razie i zarzucimy sobie z naszym, yy, naszą rakietką, więc lecimy. Okej, zobaczmy, co my tutaj mamy ciekawego. I no to taki biały. Biały. O nie, no i dupa. Nie jest to, to ten? Ten taki biały z żółtym? On też chyba tutaj występuje, nie? Tak? O, dobra, dobra. O nie, znowu zarzuciłem bez tego. Bez e, rakietki. Muszę zarzucić z rakietą i muszę to jakoś pilnować. Weźmiemy rakietę, weźmiemy bombkę, bo tam jest sporo tych ryb takich niepotrzebnych, których ja nie potrzebuję zbytnio. Okej. Tutaj się zrąbiemy. Ciebie nie potrzebuję. Oj, ciężko. O nie, <laughs> to nie ten. Trochę przypał. Mm, to nie o tego chodziło na pewno, ale i tak kurde, tam są, tam są te ryby i ciężko bardzo będzie ich wyjąć. Bo będą od razu ich gryźć. osiem tysięcy dwieście, spoko, weźmiemy go sobie. Mamy trzydzieści tysięcy na statku. Spróbujmy jeszcze raz, ale oczywiście znowu muszę kupić rakietę. Znowu o tym zapomniałem.
Dobra, lecimy sobie w takim razie. Kurczę, ciężko będzie go stamtąd wyjąć. O, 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 nieważne, nic nie mówiłem. Jest łatwiusieńko. Tak, tak łatwo to dawno nie było. <laughs> Mamy, inno, mamy rzeczywiście. No i ten bomb, e, bum bom. Bombat. Bum bom. <laughs> Dobra, spróbujemy go złapać. Teraz bumbat, no trzeba. Spróbujemy złapać tego Cave Sharka, czy jak on tam ma. osiemset tysięcy, kurde. Przecież ja już będę bogaczem największym. Bum bum. <laughs> Tak było, nie zmyślam. Cofniłem się na maksa. Chociaż nie, trzeba nie wiem się cofać na maksa. Dobra, kwestia jest taka, czyli tak, czyli muszę po prostu zarzucić sobie moją wędeczkę i muszę poszukać e, jakiegoś kamyczka, tak? No to lecimy w dół. No nie, no nie chcę ciebie. Ja pierdzielę, no się zesrał. Jeszcze mi go zgryźli. No nieźle. Wow. Dobra, złapmy sobie jakąś. Dobra, trzeba będzie bombę wziąć, bo to będzie ciężko tam zejść bez ten, bez bombki jakiejś. O, chodź ty, albo cokolwiek. Dobra, możesz być. Ale że ty próbujesz ze mną walczyć? No, ja pierdzielę, nie chciałem tak. Ale tragedia, dobra. Ty teraz, o dobra, rzucisz się, dobra, git. Może być. Dobra, chodź ze mną. I teraz tak, bierzemy sobie cyk, bierzemy sobie cyk. Mamy na dwa trzydzieści lampkę, powinno mi to w zupełności wystarczyć. Spróbujmy na tego cave sharka walonego. Ciebie nie chcę. Chodzimy w dół. Dobra. A i tyle było z mojego tego. Coś mi sonar w ogóle nie pokazuje. O kurde, czym wy jesteście? Za głęboko. Pójdźmy tutaj. U, co to jest? Czy to jest ten kamyczek? O! Nie, no czemu idę z nim do góry? Nie chcę do góry! W dół! To jest ten kamyczek? I co? Ale on idzie ze mną do góry. No ja go wyciągam. A, i spadł. No ale czemu on mi automatycznie musisz mieć ulepszenie, scouting. A, do tego potrzebuję scoutingu. Dobra, okej. Muszę wziąć scouting w takim razie. Dobra, ale przynajmniej wiem, jak ten kamyczek wygląda teraz przynajmniej.
Mm, dobra, wrócimy się w takim razie. Kurczę. Cześć, Konix. Dobra, weźmy sobie nowe questy. Pennyfield i Jill. Jean. Dobra, więc tak, sprzedajemy ryby. pięćset czterdzieści tysięcy. Eee, no i co, lepszej póki co nie kupimy. Ja bym od razu tą kupił, gdybym złapał tego Tiger mm, Sharka. Mm, ale dobra, w takim razie bierzemy sobie, płyniemy dalej. A, ten scouting musimy kupić. Może kupię sobie najlepszą wędkę w sumie. Nie, no chyba póki co nie ma sensu. Eee, czyli potrzebuję scouting, tak? To weźmiemy sobie za jedno to. Tak, to sobie usuniemy i scouting sobie weźmiemy. Dobra. I co, i teraz będę mógł łapać te kamyki? Trochę dziwnie. Mm. Dobra, popłyniemy sobie trochę. Podobno tak, ok. Wierzę. Dobra, weźmy sobie tak i weźmy sobie... Dokupmy sobie jeszcze jedną latarenkę. Ok, zarzucamy. Ostatnio tutaj mamy pokazane, gdzie szliśmy, więc będę wiedział, gdzie to jest. Dobra. Kamyczki. O, jest kamyczek. Oj, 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 oj. Mam cię. O, rzeczywiście mogę. Dobra, bierzemy sobie kamyczek w takim razie. Nie. O, dobra, oni się na szczęście nie łapią na to. To była jakaś meduza. Dobra, bumbat. Falco. Bumbat. O, mam was. Dobrze. Potrzeba kamienia, mój panie. Oj, tak, tak. Dobra, on był gdzieś tutaj, nie? O nie, o nie. Proszę się odpierdzielić od mojej ryby. Gdzie on był? Nie? O kurde, ale tutaj jest graja. Nie, o nie, <laughs> no nie, no i no, no tyle było z bombata. No i wywaliło. Wywaliło mi streama. Czekajcie. Okej, mamy piętnaście minut odcinka, spróbujemy sobie jeszcze raz. Wywaliło mi internet, kurczę. No i trochę przypał z tego powodu. Kiedy już złapałem bumbata, kurczę. Musiało mi internet wywalić. No cóż, tak to jest. Ajaj, no ale i tak to... Tak jakby... No nie, no nie chcę ciebie. Weź rekin jakiś podpłyń, chodź rekin. Kurde, bo mi się nie chce z nim tak ten... użerać. No nie, no jeszcze... To ten mi złapał, super. Dobra, weźmiemy bombkę, bo to nie ma co. Mm, weźmiemy sobie jeszcze raz tą.
Dobra, lecimy w dół. No i super, już mi wysadziło na pierwszej lepszej rybie. Ajajaj, niedobrze. Nie? Zobaczmy, powinno gdzieś tutaj być. O, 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 jest kamyczek. Nie, nie chcę. O, o, kamyczek, dobra. Próbujemy jeszcze raz. Schodzimy w dół. Nie wiem, czy to wpłynę. O, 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 a jestem zajebisty. Dobra. Wchodzimy. Ja tylko potrafię w takie dziury chodzić. Dobra. Gdzie jesteście, bumbaty? Tu powinniście być. Dobra. O, mam cię. Dobra. I teraz tylko przepłynąć z nim, żeby mi go nikt nie ugryzł. To nie będzie proste. Dobra. Profesjonalny unik. Dobrze. Profesjonalny unik! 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 Więcej uników! Unik! <laughs> Udało się! A, idealnie. To było zaplanowane. Dobra. Unik! O, S. Dobra. O, to jest to. Oj, gdzie jest ten mały coś tam? Znaczy ten cave shark. Wy jesteście. Co to jest? A to ma jakaś meduza. Kurna, trochę przypał, bo nie wiem co robić. Jestem trochę między młotem a kowadłem. Między płaszczką a kurde czymś. A. To była, dobra, płaszczka, bo porąbało mi się, no. Gdzie ja znajdę tego teraz e, cave, e, cave, shark, e, cave sharka? O, nie. Spokojnie. Czy on jest głębiej? Głębiej jest. Nie no, już za, niżej chyba nie zajdę z nim. O! <laughs> To był ten właśnie, jak coś. To był mój wcześniejszy. <laughs> Kurde. Nie, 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 nie. Dobra. Spróbuj wyciągnąć wombata i zrób questa. Kurde, ja bym spróbował tego złapać. Ja mam ochotę na niego. Ja się będę ograniczał, muszę mieć jakiś fajny tytuł na odcinek. A nie, to w tym odcinku chyba łapałem tego. Dobra, to wyciągnijmy go. A teraz nie dać go ugryźć, a to może być ciężkie. Dobra, omijać wszystkie ryby na sonarze. Dobra, i będzie git. Dobra, git. Mamy bombata. Dobra. No w tym odcinku mam tytuł, to sobie mogę go złowić. Idziemy go sobie na tego. <laughs> I kamyczek spadł. Dobra. Mm. Wow, sto dolarów. Jestem z siebie dumny. Dobra. To, gdzie jest ten Pennyfield? Ta mała fioletowa rybka pływa w rafie kolorowej. Okej, dobra, możemy ją sobie złapać. Koralowej rafie. Dobrze, dobrze, dobrze. Niechaj będzie w takim razie. Popłyńmy. I złapmy sobie tę rybkę. Bo ona nie powinna być trudna do złapania, tak mi się wydaje, jak te wszystkie inne. Cała fioletowa, okej. Mm, Dać po tą fioletową za trzysta osiemdziesiąt tysięcy, co? <laughs> Jaką fioletową za trzysta osiemdziesiąt tysięcy? Lecimy sobie na rafę koralową. I zobaczmy. Fioletowa. To jest ta? Ała. No to tyle było z tego questa. Mm, ale to był ten? A, to był pełny film. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Nie no, spoko, uda się. O, nie zarzuciłem z tym. Dobra, trzeba cofnąć, bo trzeba kupić rakietkę. Dobra, w takim razie kupujemy rakietę i lecimy. Cyk. No nie, to będzie niemożliwe. Oni są kurde tak w środeczku ich. To jednak nie będzie takie proste, jak sądziłem. Bo te kurde duże ryby to one są w środeczku. Spróbujmy może złapać jedną. Jak złapiemy jedną, to będzie dużo prościej. Oj, nie tak, tak, w ten sposób. O nie ty, no! Dobra, już cię złowię, jak tak się prosisz. Dobra, no już uspokój się. Jesteś mój i tyle. Ojej. dwa tysiące dwieście. Dobra, chodź. Robimy sobie jakąś, jakiegoś malucha.
Dobra, mam cię. To nie poloneza, hehe. Dobra, <laughs> teraz weźmy sobie tak. No i sobie płyniemy tam. Zobaczmy, ciebie nie chcę. O. Będzie ciężko. O, teraz... No nie, <laughs> o nie, najgorzej. A, co wy robicie? Próbujecie mi się złapać na bajta, którego nie ma. <laughs> Co za głupie ryby. Kurde, no było tak blisko. Trzeba, żeby na tamtego nie wpaść, bo mi by go zagryzł. O, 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 chodź, chodź, chodź. Nie, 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 no co ty robisz, głupia rybo? No nie mogę znaleźć sposób na oszukanie systemu. Przestań mi tak robić, głupia rybo. No nie mogę. Wkurza mnie. Kurna. No chodź, nie! To przestań! Jezu, dobra, mam cię. Jo, pierdziele, jaka walka z nim jest. Żeby go tam nie ugryzł. Jo. Mam cię, gnoju. Dobra, wracamy teraz do siebie. I sprzedajemy te ryby i kończymy odcinek. Mamy kolejne dwa questy zrobione. Kurna, już został tylko yin. A jego będzie bardzo ciężko złowić, bo to są te yin i yang. To będzie bardzo ciężkie. No i chciałbym, kurde, tego Tiger Sharka złapać, kurczę. Przydałoby się. Dobra, więc wracamy sobie. Trochę się płynie, więc chwilkę sobie popłyniemy. Hej Kaja, witaj. Dawaj, dawaj, płyniesz. No i chciałbym kupić tę największą łódkę i tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o progres tej gry chyba. Nic tu więcej chyba nie wymyślę. Cave Sharka, a nie Tiger Sharka, a tam na dole to jest Cave Shark czy Tiger Shark? Dobra, weźmiemy sobie kolejny Nightfish, Sassy jakiś. No dobra, nieważne. Więc trzymajcie się, dziękuję wam za oglądankę i pa pa.